Halo, halo, siemaneczko, dawno się nie widzieliśmy, bo wczoraj aż, także no to ja tam się za wami stęskniłem. Siemaneczko, jeszcze raz tutaj witam wszystkich serdecznie. Jak już wbiłeś, gorąco zachęcam, mój drogi kolego bądź koleżanko, żeby zostawić tutaj łapeczkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał, żeby być tutaj ze mną na bieżąco. Dzisiaj bawimy się na Superbecie, mam nadzieję, że uda się ograć Superbeta i mam nadzieję, że wczoraj też się udało, bo tego jeszcze nie wiem, ale to będę wam mówił, dlaczego nie wiem. Lecimy. Można 3 stówki dodatkowe zgarnąć na Superbecie. Oczywiście promocja jest skierowana do wszystkich nowych użytkowników, więc jeżeli jesteś zainteresowany, standardowo możesz tutaj założyć konto z naszego linku, który będzie się znajdował w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i następnie trzeba jeszcze potwierdzić zgody marketingowe, wpłacić minimum 5 dyszek i jest się zapisanym do meczu, do promocji na mecz Manchester United z Liverpoolem. Pierwszy depozyt to jest oczywiście jeszcze podwojenie, także można tutaj do 200 ogarnąć bonusu. Jeżeli wpłacisz dwie stówki, dostaniesz dwie stówki i również jesteś zapisany na dodatkową promocję na mecz Manchester United z Liverpoolem i następnie, jak już wpłacisz minimum 5 dyszek, grasz za dokładnie 2 zł z salda depozytowego singla na to, że Liverpool bądź Manchester United wygra mecz. Dzisiaj jest bez grafiki, ale macie dwa kupony, także tutaj można zagrać albo w stronę Liverpoolu, albo w stronę Manchester United i jeżeli ta ekipa wygra, którą wybrałeś i którą postawiłeś na kuponie pierwszym za dokładnie 2 zł, za minimum 2 zł, przepraszam, z salda depozytowego, no to w przeciągu 72 godzin dostaniesz jeszcze 3 stówki dodatkowe, także dzisiaj można zgarnąć 5 stówek, 3 stówki dodatkowe, no i jeszcze 35 zł free beta za tutaj minimum wpłatę 5 dych, bo tam trzeba tylko 5 dych wpłacić i tyle. I nic więcej nie trzeba robić, żeby takiego free beciora dostać. Także jeszcze raz, podsumowanie krótkie. Zakładasz konto, potwierdzasz zgody, minimum 5 dych wpłacasz i grasz za minimum 2 zł singla z salda depozytowego na zwycięstwo Liverpoolu bądź Manchester United. Trzymasz kciuki, jeżeli twoja ekipa wygra, 3 stówki jeszcze do ciebie lecą. Pierwszy komentarz pod tym filmem będzie się znajdował link, możecie tam zerknąć. Lecimy jeszcze z konkursem, dwie dyszki będą do zgarnięcia oczywiście w Superbecie. No i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapa w górę, subskrypcja tego kanału, w komentarzu typujemy dokładne wyniki minuta pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Manchesterem United a Liverpoolem. Typujemy do godziny 16:30. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Tak to zawsze wygląda, standardzik to jest. I tutaj jak zawsze wygrywa jedna osoba, która dokładnie trafi wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. Nie ma podsumowania z wczoraj, bo nagrywam ten film w sobotę, bo w niedzielę jest misja do zrobienia i mnie nie ma. Także tutaj sobie nagrałem to dzisiaj szybciej. No i myślę, że możemy polecieć już z dublem. Z dublem, jaki na dzisiaj przygotowałem.
Dobra, już jesteśmy tutaj na Superbecie. Na dzisiaj wydaje mi się, że mocny dubelek znalazłem, także też będę grał to za 150. No i zaglądam do Holandii, nie mogę przejść obojętnie obok tego, co tutaj się wyprawia w tej lidze holenderskiej. Statystyki, no po prostu ta linia na faule, zresztą sami zobaczcie, 16,5 meczowo, no może tutaj dlatego, że Go Ahead Eagles ostatnio grali z Ajaxem i naprawdę tych fauli było mało i dlatego jest na nich 6,5, ale to, co jest tutaj na Almere, że jest 9,5 linia, no to po prostu w mojej opinii to jest gifcior. W mojej opinii to jest gifcior, bo Almere to ci, co nas tutaj oglądają, siedzą na Discordzie, wiedzą, że to jest po prostu maszynka do nabijania fauli. Oni dwa mecze temu zrobili 11 i wtedy była wystawiona linia na nich 11,5 z Waalwijk z kolei. O ile tu Flashscore nie myli, zrobili 16? A to jest teraz ciekawe. Aż muszę zweryfikować na szybko, czy ja tutaj nie robię jakiegoś babola. Tu na szczęście na OptaStats można się cofnąć 4 dni do tyłu. Almere z Waalwijk. No i dobra, zobaczymy, bo Flashscore lubi przekręcać. No oczywiście, że 16 zrobili. <laughs> No to jest kurde ogrom. To jest ogrom prawie, no prawie może to za duże słowo, ale byli blisko pokrycia tej linii dwukrotnie. Także bez większego tutaj pierdzielenia wiadomo, o co chodzi. No i zaglądam jeszcze do Norwegii. No tutaj norweska liga wystartowała i bardzo mi się tutaj podoba jeden typ. Gdzie jest ta Norwegia? Pewnie na N. A jak? Wiesz, kurde, umiem w alfabety. Dobra, HamKam z Molde gra, proszę bardzo. Tutaj stawiam na zwycięstwo Molde. Jeszcze tutaj na Superbecie jest super przewaga, także jeżeli będą prowadzić w dowolnym momencie dwiema bramkami, to już będzie zaliczone na zielono. I tu wygląda sprawa tak, że Molde sobie w pierwszej kolejce ze Strømsgodset poradziło. 4-0, nawet tutaj kontuzja Gulbrandsena, którą tutaj mu zbazylowałem, nie przeszkodziła. HamKam z kolei dosyć niespodziewanie z KFUM Oslo remis tutaj zaliczyło. Wydaje mi się, że Molde w tym sezonie będzie jeszcze mocniejsze, co już zresztą podkreślałem przy okazji pierwszej kolejki, gdzie grałem na bramkę Gulbrandsena. Niestety tam zszedł chyba w 21 czy 31 minucie. No i wydaje mi się, że po prostu dołożą kolejne 3 punkty. Nie ma tutaj jakby nad czym się bardziej rozwodzić. 4-0, dobrze tutaj weszli, także trzeba zrobić drugi krok jak najszybciej. No i tak jak mówiłem, podoba mi się to, także gram za 150 i 373 będzie mogło wrócić, czyli będą ponad 200 profitu, jeżeli to wejdzie. Trzymam kciuki oczywiście, żeby weszło. Klikam, no i to nie opublikuję, bo nagrywam dzień wcześniej. Jutro wam opublikuję rano, czyli w momencie, w którym będziecie oglądali film, to pewnie już będzie opublikowane. Tymczasem udanej niedzieli, wbijajcie na live'a do Jerema i widzimy się w poniedziałek rano jak zawsze. Siemano!